Nie przegap tego. 93% mężczyzn ignoruje te psychologiczne prawdy o kobietach i właśnie dlatego są odrzucani. Ale jeśli chcesz należeć do tych 7%, którzy naprawdę rozumieją, czego pragną kobiety, uważnie się im przyjrzyj. Wyobraź sobie, jesteś na randce, wszystko idzie dobrze, śmiejesz się, panuje świetna atmosfera, a nagle coś nie gra. Ona się odsuwa emocjonalnie lub fizycznie. Co się stało? Odpowiedź może cię zaskoczyć. W tym filmie omawiam 11 psychologicznych faktów na temat kobiet, których większość mężczyzn nigdy się nie uczy, ale które, gdy je zrozumiesz, sprawią, że staniesz się mężczyzną, do którego kobiety naprawdę się przyciągają. Polub film, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić przyszłych treści na temat psychologii i atrakcyjności. Zaczynajmy. Psychologiczny fakt numer 1. Kobiety zakochują się poprzez zmysł węchu. Niesamowite, ale zmysł węchu jest ogromnym czynnikiem wpływającym na atrakcyjność dla kobiet. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Federalnym w Rio de Janeiro wykazało, że kobiety mają o 50% więcej neuronów w opuszce węchowej, części mózgu odpowiedzialnej za przetwarzanie zapachów. Jeśli kobiecie podoba się twój naturalny zapach, jej szanse na rozwinięcie uczuć do ciebie mogą wzrosnąć nawet o 85%. Jakie zapachy uważają za atrakcyjne? Badania wskazują, że lawenda i jaśmin są niezwykle skuteczne. Zostań z nami do końca, ponieważ wymienię konkretne wody kolońskie, które już udowodniły swoją skuteczność. Psychologiczny fakt numer 2. Kobiety pociągają mężczyźni z granicami. Szanują i interesują się tymi, którzy stawiają zdrowe granice. Jeśli podejdziesz do niej zbyt wcześnie lub zbyt agresywnie, często cię odrzucą. Ale jeśli będziesz działać powoli, uszanujesz jej tempo i najpierw zbudujesz zaufanie, otworzy się przed tobą zarówno emocjonalnie, jak i fizycznie. Obserwuj jej mowę ciała i sygnały, które ci wysyła. Kiedy kobieta czuje się bezpiecznie, pociąg pojawia się naturalnie. Psychologiczny fakt numer 3. Ma do ciebie uczucia, ale ich nie okazuje. To jest ważne. Prawie 68% kobiet przyznaje, że rozważyłyby romantyczny związek z mężczyzną, gdyby wyczuły z jego strony zainteresowanie, ale prawie nigdy nie robią pierwszego kroku. Powód? Nienawidzą odrzucenia, więc wolą rzucać aluzje niż się przyznawać. Twoim zadaniem jest subtelne okazywanie zainteresowania. Stały kontakt wzrokowy, żartobliwe przekomarzanie się lub pewna siebie mowa ciała. Nie potrzeba romantycznego dramatu. Wystarczy energia, która mówi „lubię cię”. To zmienia wszystko.
Fakt psychologiczny numer 4. Kobiety pociągają mężczyźni pożądani przez inne kobiety. Czy zauważyłaś, że niektórzy mężczyźni są zawsze otoczeni kobietami? To nie przypadek, to preselekcja. Kobiety uważają mężczyznę za bardziej atrakcyjnego, gdy inne kobiety już się nim zainteresowały. To oznaka pożądania i forma dowodu społecznego. Posiadanie przyjaciółek lub po prostu pojawianie się w grupach, w których są kobiety, zwiększa zainteresowanie. Pielęgnuj te przyjaźnie, a zobaczysz, jak wzrośnie zainteresowanie tobą. Fakt psychologiczny numer 5. Zabawne przekomarzanie się generuje atrakcyjność. Jeśli daje ci przezwisko, trochę się z tobą drażni lub delikatnie prowokuje, zazwyczaj oznacza to, że jest tobą zainteresowana. Ta żartobliwa interakcja sprzyja chemii i pozwala jej ocenić twoją pewność siebie. Zamiast brać to do siebie, zaakceptuj to. Możesz powiedzieć coś w stylu: drażnisz mnie, bo mnie lubisz. To utrzyma atmosferę lekką, zalotną i bezpieczną. Fakt psychologiczny numer 6. Kobiety komunikują się za pomocą mowy ciała. Większość nie da ci wprost do zrozumienia, że jest zainteresowana. Zrobią to subtelnymi sygnałami, przelotnymi spojrzeniami, delikatnym dotykiem, odwróceniem ciała w twoją stronę, bawieniem się włosami lub podchodzeniem bliżej. Jeśli wyczujesz te sygnały, będziesz wiedział, kiedy wykonać kolejny krok. Usiąść bliżej, rozśmieszyć ją, a nawet zainicjować pierwszy pocałunek. Ignorowanie tych sygnałów może sprawić, że pomyśli, że nie jesteś zainteresowany. Fakt psychologiczny numer 7. Skomplementuj jej bieliznę. To szczegół, o którym prawie żaden mężczyzna nie myśli. Kobiety przywiązują wagę do wszystkiego, co noszą, w tym do tego, co mają na sobie pod spodem. Szczery komplement dotyczący jej bielizny doda jej pewności siebie i sprawi, że poczuje się pożądana i komfortowo. Tylko pamiętaj, żeby być szczerym, bez przesady, a natychmiast zauważysz różnicę. Fakt psychologiczny numer 8. Więź emocjonalna jest dla kobiet najważniejsza. Bliskość emocjonalna często ma większe znaczenie niż pociąg fizyczny. Zadawaj przemyślane pytania. Słuchaj i okazuj empatię. Kiedy kobieta czuje się zrozumiana, jej pociąg do niej wzrasta. Jeśli skupiasz się wyłącznie na fizyczności, tracisz szansę na coś bardziej znaczącego. Zrelaksuj się i nawiąż więź emocjonalną. Poczuje się bliżej ciebie niż kiedykolwiek wcześniej. Fakt psychologiczny numer 9. Jej przyjaciółki wpływają praktycznie na wszystko. Zaskakujące jest to, że wiele kobiet czuje silniejszą więź emocjonalną z przyjaciółkami niż z partnerami.
Ich przyjaciółki oferują wsparcie bez presji, romantyczna. Więc jeśli zwierzy się im z czegoś więcej, nie bierz tego do siebie. W ten sposób przetwarzają emocje. Zdobycie jej przyjaciółek wzmacnia jej zaufanie do ciebie bardziej niż cokolwiek innego. Jeśli cię zaakceptują, automatycznie zabłyśniesz. Fakt psychologiczny numer 10. Niektóre kobiety umawiają się na randki tylko po to, żeby dostać darmowe jedzenie. To może cię zszokować. Około 38% kobiet w Stanach Zjednoczonych przyznało się do wyjścia z kimś tylko na kolację. Tak, to się zdarza. Aby nie stać się gościem od darmowego jedzenia, zwracaj na to szczególną uwagę. Prowadź szczere rozmowy, odpowiadaj konsekwentnie i okazuj zainteresowanie wykraczające poza samo planowanie randek. Jeśli mówi tylko o spędzaniu czasu i o niczym innym, to sygnał ostrzegawczy. Fakt psychologiczny numer 11. Kiedy jest zdenerwowana, chce, żebyś podszedł bliżej. Kiedy kobieta jest emocjonalna, może początkowo się wycofać, ale tak naprawdę szuka pocieszenia. Podejdź do niej delikatnie. Zapytaj, co się dzieje i słuchaj, nie przyjmując postawy obronnej. Nawet jeśli jest na ciebie zła, okazanie empatii złagodzi napięcie i odbuduje więź. Wniosek. Zrozumienie kobiet czyni cię magnetycznym. Oto 11 faktów psychologicznych, których większość mężczyzn nigdy się nie uczy, ale kiedy je przyswoisz i zastosujesz, zauważysz, że kobiety naturalnie się do ciebie przyciągają. Pamiętaj, nie chodzi o pieniądze ani wygląd, ale o zrozumienie, jak myślą i czują. A teraz obiecana wskazówka dotycząca zapachu. Naukowo udowodniono, że zapachy z lawendą i jaśminem przyciągają kobiety. Wypróbuj perfumy takie jak French Orpine lub Pasque Eclectic, aby uzyskać subtelny i zniewalający aromat. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli podobała Ci się ta analiza, polub i zasubskrybuj, aby oglądać więcej filmów o psychologii i związkach. Zostaw komentarz poniżej. Chętnie poznam Twoją opinię. Do następnego razu. M.